Welcome to Katowice on a lovely springtime. Welcome to the University of Economics, which is celebrating the seventy-seventh anniversary this year as the biggest and the oldest business school in this region. Welcome to the fourth International Week.
Sama idea International Week pojawiła się już chyba gdzieś około dwa tysiące dziesiątego roku. Dlaczego? Dlatego, że w sumie wielu wykładowców z naszej uczelni wyjeżdżało na podobne International Weeki, że tak można nazwać, za granicę.
Zaczęliśmy w sumie w roku dwa tysiące jedenastym, gdzie istotne było to, żeby sprowadzić do naszej uczelni wykładowców zagranicznych. No i ta oferta została, to zaproszenie zostało pozytywnie przyjęte. Mieliśmy wykładowców z, przede wszystkim z krajów Unii Europejskiej, tutaj oczywiście Niemcy, Belgia, Wielka Brytania, no ale mamy także wykładowców z krajów takich jak Federacja Rosyjska, jak Ukraina, ale jak mówię, przyjeżdżają do nas także z Azji, Tajwan, Chiny.
Support of government and legitimacy.
Właściwie całe przygotowania rozpoczynamy już z początkiem roku akademickiego i to dlatego, że mamy właściwie do czynienia z taką podwójną rekrutacją. To znaczy w, w, w październiku ustalamy przede wszystkim harmonogram, kiedy chcemy organizować to wydarzenie i musimy zarezerwować salę. No i później w listopadzie zaczynamy z reguły rekrutację. Zaczynamy pierwszą rekrutację, to znaczy rekrutację wykładowców.
My name is Gloria, Gloria Esteban, and I am professor of private international law at the University of Jaén in the south of Spain, in Andalusia.
Nazywam się Gloria Esteban. Jestem profesorem Uniwersytetu w Jaén na południu Hiszpanii w regionie Andaluzja. Zainteresowałam się udziałem w czwartym International Week organizowanym przez Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, bo sądzę, że to bardzo dobra okazja do poznania różnych miast i uniwersytetów z obszaru Unii Europejskiej.
I am I was interested in participating in this fourth International Week in, in this university, University of Katowice in Poland, because I think that it is a very, very good opportunity of uh, knowing different places, different universities in the territory of the European Union, and to have the uh, opportunity of speaking about the topics that are have a common interest to all the European citizens.
Chciałam także mieć możliwość porozmawiania o sprawach, które są wspólne dla mieszkańców Europy. To mój drugi udział w International Week. Wcześniej brałam udział w podobnym wydarzeniu organizowanym przez Uniwersytet w Portugalii. Dla mnie to świetna szansa, by wziąć udział w wymianie wiedzy, informacji, a także mieć możliwość spotkania nowych ludzi, zwłaszcza tych pochodzących z Polski, bo nigdy wcześniej nie byłam w tym kraju.
And for me, it is the twice I participate in this kind of international week. The first time was in
I dopiero po zatwierdzeniu tych wykładów przez Radę Wydziału możemy rozpocząć drugą rekrutację, to znaczy rekrutację studentów.
Po raz kolejny uczestniczymy w zajęciach. Jest to chyba trzeci raz, jeżeli dobrze pamiętam.
Bardzo cenimy sobie te zajęcia ze względu na to, iż są no, praktycznie jedynymi zajęciami organizowanymi w języku angielskim u nas na uczelni. Co więcej, odbywają się z zagranicznymi wykładowcami, dzięki czemu możemy poznać, jak wygląda nauka na wyższych uczelniach w innych krajach Europy.
Praktycznie przyjeżdżają do nas e, nauczyciele z całej Europy, co jest dla nas bardzo dobre również pod tym względem, że mamy możliwość poznania ich kultur i zwyczajów, bo jednak okazuje się, że każdy kraj jest znacznie inny.
Okej, no to zdecydowałam się na udział w International Week, ponieważ jest to dobry y, sposób na, na, czy na wypróbowanie swojego języka angielskiego, swoich umiejętności. A poza tym mogli, mogliśmy współpracować y, z profesorami z uczelni. Akurat trafiło mi się y, profesorowie z Turcji.
W tym roku, w dwa tysiące czternastym, mieliśmy okazję przygotować czwarty International Week i to grono profesorów ustawicznie właściwie można powiedzieć się powiększa. W tym roku mieliśmy taką największą chyba w, w całym okresie liczbę profesorów zagranicznych, dwadzieścia pięć osób.
Kostagiolas Petros. I come from Ionian University.
Nazywam się Petros Kostagiolas i przyjechałem z Ionian University w Grecji.
Uh, it has been uh, a great pleasure being here uh, in the International Week in the Economic University of Katowice.
To dla mnie ogromna przyjemność móc brać udział w International Week tutaj, w Katowicach.
Uh, the invitation was uh, done uh, uh, through uh, a very gentle and very nice process.
Chciałbym podziękować profesor Małgorzacie Pańkowskiej za zaproszenie, dzięki któremu mam okazję brać udział w International Week.
W tym roku zajęcia International Week rozpoczęliśmy siódmego kwietnia. Prowadzone są przez właściwie cztery dni w tygodniu. Wykładowcy zagraniczni bardzo poważnie, muszę powiedzieć, traktują swój obowiązek prowadzenia zajęć i um, bardzo starannie przygotują, przygotowują te materiały dydaktyczne.
Zdecydowałam się na udział w International Week, ponieważ uznałam, że to jest wspaniała okazja, żeby poćwiczyć swój angielski, żeby poznać ludzi <laughs> i zobaczyć, w jaki sposób nauczyciele nauczy, nauczają na innych uczelniach.
Welcome, welcome you at the fourth edition of a new Media Day. It's already the fourth edition, but it's the first time we are meeting here in this new beautiful building, ecologically friendly, f- full of advanced technological uh, uh, solutions. We are very happy and proud to be here and to study here.
W trakcie International Week wykładowcy również umieszczają na platformie Moodle materiały dydaktyczne. Bardzo chętnie. Są to studia przypadków, są to prezentacje z wykładów, są to zadania do wykonania przez studentów. W ostatnim dniu, to znaczy w czwartek albo w piątek, odbywają się końcowe zaliczenia przedmiotu.
Jednym z wydarzeń towarzyszących International Week było seminarium dotyczące procesu bolońskiego i systemu nauczania w poszczególnych krajach świata.
We have a problem right now to define the load of teaching hours that a teacher is supposed to be granted when he or she is working online. So maybe you have some good solutions how to calculate the hours that you teach online, how to calculate the hours you spend preparing the materials into the teaching load you have. In Poland we have so-called teaching load, and everybody at the university is supposed to do a certain amount of hours per year.
No i właściwie koniec, że tak powiem, International Week. Pozostaje jeszcze tylko taki program Social Events, czyli wydarzenia towarzyszące dla wykładowców. To liczne grono, myślę, profesorów tutaj bardzo ubogaciło ten procesy dydaktyczne na naszej uczelni. Nasi studenci mogli dzięki temu uczyć, właściwie poznać przedmioty, które są troszkę mało związane z takim planowym programem studiów i myślę, że to dla nich było dość cenne doświadczenie i dydaktyczne, a także no, emocjonalne. Uh, we kindly invite all teachers around the Europe and also from other countries, as well as uh, Erasmus students and our university students to take part in these courses.
Serdecznie zapraszamy zarówno wszystkich wykładowców z Europy i ze świata, jak i studentów biorących udział w programie Erasmus i studentów naszego uniwersytetu do udziału w wykładach.
Particularly, first of all, we invite teachers.